Tym razem kierunek Français.
Będziemy dzisiaj smakować pyszności francuskich Petite France. Mamy nadzieję, przynajmniej ja mam taką nadzieję, że to krakowskie miejsce, ta mała krakowska Francja, przywita nas trochę lepiej niż ta Francja, w której faktycznie kiedyś byłyśmy i nie skończyło się to za dobrze.
<laughs> Nie skończyło się to za dobrze, Francja nas nie polubiła, o tym kiedyś na pewno jeszcze Wam opowiemy, ale dziś idziemy do krakowskiej Francji. Trzymajcie kciuki, zostańcie z nami, z tej strony Kasia Posmakujmy.
I Patrycja.
Co tam, Patty, pijesz dobrego?
Espresso z sokiem pomarańczowym i wiecie co?
I?
Dobre to jest.
Bardziej jak kawa czy sok?
Bardzo dobra mieszanka. Czuć i sok, i kawę.
No dobrze, słuchajcie, czas wrócić na ziemię i z Francji przenieść się z powrotem do Polski. Jak nasze wrażenia po wizycie w Petite France?
France? France.
Ja mogę powiedzieć jednym zdaniem. Zacytuję, słuchajcie, Edith Piaf, wybaczcie od razu mój język francuski, ale je ne regrette rien.
<laughs> Chyba wiem, co chcesz powiedzieć. Wow.
<laughs> Nie żałuję nic. A ty, Patty?
Ja też nie żałuję niczego, niczego, czego zjadłam dziś.
Ja również. <laughs> Nie ma żalu, a nawet, no właśnie, czy było wow? Zaraz się o tym dowiecie. Może zacznijmy jednak od lokalizacji, gdzie to miejsce się znajduje.
Petite France znajduje się na ulicy Szpitalnej w Krakowie. Jest to miejsce, do którego bardzo łatwo trafić. Już tą flagę francuską tego lokalu widać tak naprawdę już spod Teatru Słowackiego, więc myślę, że tutaj duży plusik za lokalizację. No i też nie musicie wchodzić w samo centrum, nie musicie się przebijać przez Floriańską i przez masę ludzi.
No i tak, jeżeli chcecie zaparkować sobie, bo na przykład jedziecie samochodem, nie wiem, na parkingu Galerii Krakowskiej, to też jest bliziutko. Jeżeli po śniadaniu macie ochotę przejść się na spacer na Wawel, czy właśnie na rynek, też jest bliziutko, więc lokalizacja zdecydowanie duży plusik.
A co jeżeli chodzi o wygląd?
No właśnie, słuchajcie, ja się poczułam troszeczkę jak w takiej piwniczce bistro francuskiego, bo mamy na sklepieniu cegłę, bo fajne takie właśnie stoliczki dwu-, czteroosobowe i też taka, można powiedzieć, kanapa wzdłuż jednej ściany. Na ścianie też bardzo duże powiększeniu zdjęcie z wieżą Eiffla. Na ścianach wiszące obrazy ze znanymi postaciami właśnie sceny francuskiej, czy to aktorzy, czy to wokaliści, więc myślę, że jest tam bardzo fajny klimacik utrzymany. No i muzyka. Muzyka właśnie też francuska.
Bardzo delikatnie leci sobie w tle, nie przeszkadza, a nadaje tego klimatu i smaczku francuskiego.
Też poczułaś się, jakbyś była przez chwilę w Paryżu, we Francji?
Nawet lepiej. <laughs> W Paryżu nie byłam, a byłam we Francji i muszę powiedzieć, że tu mi się bardziej podobało.
Fantastycznie. Czy wspominasz tą naszą wycieczkę taką trochę nieudaną? <laughs>
Tak, dokładnie wspominam tą naszą nieudaną wycieczkę.
Tak jak Kasia już wspomniała wstępie, może kiedyś przy jakimś specjalnym odcinku opowiemy Wam o naszych podróżach małych i dużych, tych udanych i tych nieudanych. Tą chyba musimy niestety zaliczyć do nieudanych.
Tak.
Natomiast wycieczka do Francji w Krakowie, myślę, że zaraz się o tym przekonacie, ale będzie jedną z tych szczęśliwych podróży.
Jak najbardziej tak. Jeżeli chcecie posłuchać o tej nieudanej, dajcie znać w komentarzach. Wtedy chętnie może zrobimy osobny odcinek i troszkę Wam więcej o tym opowiemy.
Mamy omówioną lokalizację i mamy omówiony wystrój tego miejsca, więc teraz chyba jedzie 52.
<laughs>
Teraz chyba przyszedł czas na clue programu, czyli co jadłyśmy i jak widzimy to jedzenie, jak nam smakowało.
Dobrze. Słuchajcie, no ja poszłam dzisiaj w kawę do śniadania. Nie piłam rano przed wyjściem z domu i bardzo jej potrzebowałam, a że jest lato i że jest gorąco, wybrałam wersję mrożoną, ale nie taką po prostu kawę z mlekiem, z kostkami lodu, tylko zaszalałam z kaloriami, <laughs> do tego lody i do tego krem z bitej śmietany. No tak, na bogato.
Na bogato.
<laughs>
<laughs>
To do picia. Do jedzenia wybrałam sobie, no jak już kawa, to też coś na słodko, więc wybrałam sobie petit pain de chocolat, więc taka właśnie mała bułeczka z ciasta francuskiego z czekoladą jako nadzieniem. No a żeby się nasycić, no i faktycznie śniadanie najważniejszy posiłek dnia, tak zawsze mawiała moja babcia, no to też musiało być treściwie, dlatego zamówiłam omlet z 3 jajek z rukolą, suszonymi pomidorami i serem owczym. A ty, Patty?
A ja zamówiłam, może tutaj nie popiszę się moim francuskim, ale to był croque monsieur. I był to tost francuski z serem, sosem bechamel i szynką, a do tego na boku sałatka z sosem balsamicznym. I na popitkę była kawa. A było to espresso z sokiem pomarańczowym.
Uhu, jak ci smakowało?
Połączenie soku świeżo wyciskanego, bo były jeszcze tam jakby ślady tych pestek, czy tam miąższu z tego soku pomarańczowego, kostki lodu i to espresso na taki gorący poranek, dlatego że już myślę, że mamy około 27 stopni, był idealny, świetnie to pobudziło, ożywiło i orzeźwiło.
No to Patty, powiem Ci fantastycznie. Ja, słuchajcie, polecam tego typu zestawy. Nie próbowałam tej kawy, o której mówi Patty, ale też właśnie wśród tych popularnych zestawień pojawiają się na przykład espresso z tonikiem. I też jak nie jestem fanką kawy bez mleka, tutaj mua, pyszka. Także super.
Dajcie znać, czy próbowaliście z sokiem pomarańczowym lub z tonikiem i jak Wam smakowało.
Mhm.
Ale co? Jedzoneczko.
No właśnie.
Ten tost, który zamówiłam, którego nazwę już nie będę męczyć, wybaczcie mi, <laughs> nie będę Was męczyć moim francuskim albo jego brakiem, ale był, no to była taka dawka tłuszczu, sera, kalorii i smaku. Wiecie, tłuszcz jest nośnikiem smaku i to To dało się zauważyć w tym toście. Był przepyszny, ten ser się ciągnął, był zapieczony od góry, był dodany w środku, ten beszamel był też bardzo dobry, super jakby wygładzał całą tą konsystencję tego tostu. Było czuć ten pieprz w sosie, no i szynka. Nie było w niej żadnych żyłek, przynajmniej nie było ich czuć. Super.
Chudziutka.
Chudziutka szynka. I po prostu tost tak szybko zniknął, podzieliłyśmy się nim, ale po prostu to było tak i nie ma.
Nie ma.
I do tego była jeszcze sałatka, taka orzeźwiająca, z pomidorem, ogórkiem, z sosem balsamico. I wcale nie narzekam, że było jej dużo, bo fajnie się wpasowała właśnie jako taki, powiedzmy, na psychikę działający zdrowszy dodatek do tego sera i tłuszczu. Więc dla mnie pyszka. A jak tam twój omlet?
Właśnie, mój omlet. No więc tak, ja bym powiedziała porcja zacna, jednak z 3 jajek. Ja się bardzo najadłam. Może panowie by do tego sobie wzięli jakąś bagietkę, którą ja szczerze mówiąc chyba bym poleciła, chociaż nie jadłam, bo wypieki, między innymi bagietki, czy właśnie te wypieki na słodko są robione na miejscu. Więc fajne wszystko, świeżutkie, cieplutkie, chrupiące, pyszka. No, a sam omletos, słuchajcie, no to bardzo fajny, bardzo smaczny, puszysty. Puszysty to nie był taki, wiecie, taka podeszwa, jakiś tam kapeć, tylko naprawdę puszysty, fajnie zrobiony omlecik. Ser owczy też myślę, że bardzo dobrej jakości. Nie jestem znawcą. Okej, przyznaję, ale smakował mi, czuć było smak, wyrazistość, więc to nie był raczej taki, wiecie, najtańszy. Zresztą też pani z obsługi właśnie potwierdzała, że zamawiają dobrej jakości te sery. Można w ogóle sery kupić też tam na miejscu, które są jeszcze ponoć lepszej jakości, takie na sprzedaż, wiecie, bloki, które można też kawałeczek sobie po prostu wziąć na wynos. No i co? I rukola, świeżutka, no smaczne, naprawdę smaczne, fajnie doprawione, wyraziste, pomidorki suszone do tego, super, polecam zdecydowanie. A jeśli chodzi o, no tak, petit pain de chocolat, no to ciasto francuskie też, tak jak wspomniałam, chrupiące, oczywiście wiecie, standardowo, jak ciasto francuskie, no to kruszy się, sypie się, jak to Patty mówi, to nie jest czyste jedzenie. <laughs> Nie jest paluszki, rączki brudne, ale nie szkodzi. W smaku dobre, świeżutkie. Jedyne co, i tutaj taka prośba do restauracji, dodajcie trochę więcej tej czekolady, bo jest ona smaczna, ale faktycznie czuję taki lekki niedosyt.
Jakby konkluzja jest taka, że kurczę, smaczne to było, smaczna ta Francja.
Smaczna ta Francja i naprawdę ja myślę, że na pewno wrócę tam. Wrócę tam na pewno i chętnie popróbuję jeszcze innych smaków, bo w ofercie lunchowej, obiadowej od godziny 12 są przysmaki takie jak żabie udka.
I ślimaki.
Więc kto wie, może zrobimy odcinek również z tamtego miejsca, ale jednak z takim daniem obiadowym. Dajcie znać, czy chcielibyście taki właśnie, żeby odcinek się pojawił.
Czy chcielibyście zobaczyć Posmakujmy nocą?
I posmakujmy żabie udka i ślimaki. To trochę mnie przeraża, ale okej. Poświęcimy się dla nauki. To jeśli chodzi o jedzonko, myślę, że tyle wystarczy. My zachęcamy zupełnie szczerze i nam po prostu smakowało.
Tak.
No, ale ile to kosztowało?
No tanie rzeczy to nie są, ale...
Francja w euro, to wiecie. Ale rzeczywiście za całość tych rzeczy, które Wam wymieniłyśmy, tych posiłków, zapłaciłyśmy sporo, bo 95 zł. Więc takie śniadanie no na bogato, ale jednak za 95 zł na dwie osoby to mało nie jest. No i ceny to takie, za omlet to było bodajże 26 zł, kawa, nie pamiętam, około 16, więc takie wiecie, no ceny jak na rynku po prostu.
Około 16. Ale tak naprawdę, czy żałujemy wydanych tych 95 zł?
Nie.
Ja też nie żałuję.
Aczkolwiek no nie będę tam chodzić często i nie wiem, co tydzień czy co drugi dzień, no bo to jest spory wydatek dla kieszeni, to na pewno. No i słuchajcie, czas na podsumowanie i ja myślę, że warto wspomnieć też naszym widzom, że trochę zmieniłyśmy tutaj system oceniania, bo słyszałyśmy też od Was, że czasami nie jesteśmy zadowolone do końca z jedzenia, a tu jednak ocena dość wysoka, finalna. Więc żeby tak naprawdę sprostać też tym Waszym potrzebom i oczekiwaniom i żeby ta nasza ocena była bardziej miarodajna, no to przyjęłyśmy troszeczkę inny system i już nie będzie to średnia arytmetyczna, a średnia ważona.
Więc idziemy grubo w matmę.
Idziemy w matmę, nie będziemy Was w szczegóły może wdrażać, ale jest to po prostu wypadkowa ostatecznie ocena, to jest średnia ważona.
Więc my tutaj zabieramy się za nasze kalkulacje i za chwilę usłyszycie finalną ocenę. Więc już po naszej zaawansowanej matematyce wyszło nam, że Petite France dostaje od nas ocenę 4,4.
Na 5. Zaniżyło troszeczkę tą ocenę jednak no te koszty, które trzeba ponieść, ale samo jedzenie bardzo wysoko oceniamy. Ten drobny minusik za to nadzienie, którego mogłoby być więcej.
Tak, że chciałybyśmy po prostu więcej czekolady.
<laughs> Polecamy, zachęcamy, dajcie znać, czy tam byliście i czy Wam się podobało. A tymczasem powoli się z Wami żegnamy. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, poprosimy o łapkę w górę. Jeżeli chcecie nas oglądać regularnie, to zasubskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek.
<laughs> A tymczasem do zobaczenia.
Pa!